Wow, jaka piękna sukienka. Kupuję ją. Oj, chyba nie mam pieniędzy. Lili, taka wieśniara jak ty nie potrzebuje drogich sukienek. Ja mam mnóstwo pieniędzy i wydam je właśnie na ten piękny strój. Proszę.
Wow.
Bardzo dziękuję. Na razie, wieśniaro. Przepraszam. Co? Wow, czy to dla mnie? Cała masa pieniędzy. Nie tak szybko. Chodź ze mną. Hurra, będę bogata. O czym ona mówi? Muszę to sprawdzić, żeby się dowiedzieć. Stój! Zanim pójdziecie dalej, musicie założyć maski. No dobra. Teraz nic nie widzę. Mila, uważaj! Oj, ściana. No i gdzie my jesteśmy? Patrzcie, zaczyna się odliczanie. Co to znaczy? To znaczy, że zamierzam pokonać was we wszystkich konkurencjach, nieudacznicy. Trzeba tylko przejść po tej belce. Chyba to nie było takie proste. Dobra, na pewno sobie poradzę. Dam wielkiego kroka. Ups, co za pech. Jakie urocze. Co za gama kolorystyczna. Muszę stąd szybko zejść i zmienić spodnie. Udało się. Dałeś czadu, Alex, rozbawiłeś nas. Teraz moja kolej. Trzeba iść bardzo powoli, aby utrzymać równowagę. Oj, to jest niestabilne. Zaraz spadnę. O nie! Dobrze, że zdążyłam złapać się tej belki. Muszę tylko się jakoś doczołgać. Jak się boję. Nie mogę na to patrzeć. O wiele wygodniej jest poruszać się na siedząco. Gratulacje, Wita! A jak ja mam się uporać z tą kłodą? Wiem, muszę spiłować obcasy.
What?
Co ona robi? Teraz mam buty na bardzo cienkich i ostrych szpilkach. W nich na pewno uda mi się przejść. Wow, świetnie jej idzie. Został jeszcze jeden ostatni krok. Udało mi się! Lili, teraz ty. Wiem, też użyję szpilek. Co prawda to wsuwki do włosów, ale jak się je wbije w moje baletki w taki sposób, to będą wyglądały jak szpilki. Teraz jestem gotowa do testów.
To działa! Lili, uważaj!
Oh no!
Gotowe! Udało mi się! Ojej! Gdzie jesteśmy? Wygląda na kolejne wyzwanie. Co trzeba robić? Nie wiem. O nie, prawie mnie trafił! To straszne! Pomocy! Spokojnie, zajmę się tymi kulkami. Patrzcie, jak trzeba robić uniki i weźcie przykład.
What?
Wita, czy możesz być ostrożniejsza? Nic nie widzę. Gdzie są moje okulary? Wiem, to jest jak taniec. Z takim nastawieniem i moimi kocimi ruchami żadna piłka mnie nie trafi. A co ja mam zrobić? Robię uniki jak tylko mogę. Świetnie sobie radzisz, Mila. Nie podlizuj się, Alex. Mam genialny plan. Alex, chodź tu na chwilkę. Udało się. Ach, ci faceci. Unik w prawo? Dobra robota. O, tu są moje okulary. W końcu czas minął. Co? Nie macie na sobie ani jednej plamki, a jestem cały brudny. To straszne. Ej, jestem już cały w farbie, więc nie potrzebuję więcej. Jestem cały niebieski. Nigdy się nie domyję. Patrzcie, Alex też zniknął. To straszne. Wygląda na to, że to nowa runda.
Hmm?
Fu, co za ohyda. To się rusza. Oczywiście, to przecież robaki. Ale żeby wygrać, trzeba je wszystkie zjeść. I jestem na to gotowa. Jeśli Lili może to zrobić, to ja też. Determinacja w oczach i odpowiednie nastawienie. To jest mój przepis na zwycięstwo. Najważniejsze, żeby się nie zatrzymywać i wyobrażać sobie, że jesz Nesquik, a nie jakieś robale. Dobra, będę musiała to zrobić. To obrzydliwe. Nienawidzę robaków. Są takie ohydne. Nie mogę uwierzyć, że to robię. Ojej, Wita i Lili już prawie skończyły. Trzeba coś wymyślić. I już wiem co. Co to za dziwne uczucie? Mam wrażenie, że coś łaskocze mnie po plecach. Baw się dobrze, Wita. Za chwilę zobaczysz, że twoja miska zapełnia się smakowitymi robaczkami.
Nie wierzę. Przecież wszystko zjadłam. Mila, masz przechlapane. W samą porę. Co? Ja mam najwięcej? Nie. Czy to znaczy, że przegrałam? Pomocy! Ratunku! Ja chcę kontynuować challenge. To jeszcze nie koniec? Wygląda na to, że nie. I chyba wiem, co się zaraz stanie. Czeka nas pojedynek. Nie ma mowy, żebym przegrała. Bądź tego pewna, Mila. A masz! Aj! Świetny strzał! Dobranoc, Lili. Wygrałam, hurra! Nie tak szybko, zbyt wcześnie się cieszysz, Mila. Ta walka się jeszcze nie skończyła. Do ataku! Z przyjemnością i niech wygra najsilniejsza. A masz! Daj spokój, Lili. Na pewno mnie nie pokonasz. Szykuj się! Aj! Co za pech! Pomocy! Wygrałam! Nie mogę w to uwierzyć! Oto twoja nagroda. Moja nagroda? Dawaj mi ją szybko. Teraz mogę wreszcie kupić tę sukienkę. Hmm? Tu są pieniądze, proszę. Chwileczkę. Proszę. Bardzo dobrze na tobie wygląda. Pasuje idealnie. Całe życie marzyłam o takiej kiecce. Ojej, gdzie my jesteśmy? O nie! Teraz jesteśmy tu uwięzione. Czekaj. Nie krzycz. Tu jest coś bardzo interesującego. Marii, co ty robisz? Próbuję to otworzyć. Ciekawe, co jest w środku. Popatrz, tam jest coś jeszcze. W tym pudełku musi być klucz. Ja nie wsadzę tam rąk. No to wyliczanka. Ene duerika fake. Wypadło na mnie. Ech, będę musiała zdobyć klucz. Rety, tam jest coś mokrego.
No, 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 please.
Może to zwykła woda? Dobra. To nie klucz. To rybka. Spójrz, jaka piękna. Lepiej szybko włożyć ją z powrotem do wody. Okej. Tu jest klucz. No co tak stoisz? Idziemy. Czerwony klucz, czyli czerwona szafka.
Sprawdźmy. Co? To dynamit! Dynamit? O Boże, co my zrobimy?
Hmm.
Mam pomysł. Mam nadzieję, że wzięłam ze sobą obcęgi. To nie to. O, są! Marii, przetniesz kabelek? Nie, ty to lepiej zrób. Postaram się. Mam nadzieję, że nie wybuchnie. Myślę, że trzeba przeciąć żółty przewód. Uff, udało się. Co za smród. Jednak się nie udało. Ale teraz przyda mi się twoja szczotka. Chyba sobie żartujesz. O, pożycz mi. Nie ma mowy.
Oh.
Wiesz co? Lepiej idź po następny klucz. Szybciej. No dobra, jestem silna, dam radę. Ciekawe, co to jest? A, to żelkowy miś. Całkiem smaczny. Ale muszę się czym prędzej dostać do klucza. No jest. Tylko nie uciekaj mi, kluczyku. Proszę, otwórz sejf.
Cool.
Jeszcze czego, zrób to sama. Dobra, już zaczynam.
Hmm?
Ojej! To coś drobnego.
Wow!
Jestem cała w brokacie. Ale fajnie, przyda mi się na powieki.
Yeah!
Zamiast się pindrzyć, idź po następny klucz. No dobra. Ciekawe, co jest w środku.
Hmm.
Może dinozaur?
No.
Albo krokodyl? Nie, one przecież są duże. Zobaczmy, co to jest. O jacie! Nigdy wcześniej nie widziałam prawdziwego kameleona. Jest taki słodki. Wracaj sobie do środka. Ja potrzebuję tylko klucza. Oto i on. Czas otworzyć zieloną szafkę. Zgadza się. Co to jest? Pistolet z pieniędzmi? Wow! Tu jest mnóstwo forsy i wszystko dla mnie. Czuję się jak najbogatsza dziewczyna na świecie. Ekstra! Marie, oddaj mi moje pieniądze i zdobądź dla nas następny klucz. A jeśli troszkę podejrzę? Nie ma mowy. Dobra, trzeba uczciwie zdobyć klucz. Hmm, w środku jest coś miłego w dotyku. To chyba piasek kinetyczny.
A oto i kluczyk. Hurra! Najwyższy czas otworzyć niebieską szafkę. Sznurek? Pewnie trzeba za niego pociągnąć. Wow, to prawdziwy deszcz kolorowych kulek. Pociągnij jeszcze raz, to jest rewelacyjne.
Hmm.
Ekstra! Jestem prawdziwą królową kulek. Fajnie. O, chyba pojawił się nowy klucz. Czas go zdobyć. Ciekawe, co to jest. A, to robaki! Dobra, trzeba szybko wyjąć klucz i nigdy więcej nie dotykać tego paskudztwa. Ratunku! Aż mnie skręca! Mari, ratuj mnie! Uff, udało się. Nagrodą jest śliczna różowa szafka. Co tam jest? O nie! Różowa, ale wcale nie słodka pianka. A ja myślę, że to całkiem śmieszne. Zgadzam się, bo mogę zrobić właśnie tak. Ale ubaw! Marii, teraz twoja kolej. Po robakach mam stracha. Fu, tam znowu jest coś paskudnego. Musisz zdobyć klucz. Ja przeżyłam robaki, więc ty też musisz się poświęcić. No dobra. Co tam jest? A, to oczy! Tak, rzeczywiście. Żelkowe, bardzo smaczne. Ej, co z tobą? Przecież to tylko żelki. Szukaj klucza. O, jest! Super. No to czas na niebieską szafkę. Mia, naciśnij przycisk. Gotowe.
Oh.
Ojej! Kurczę! Jak dobrze, że to ja nacisnęłam na przycisk, inaczej musiałabym być na twoim miejscu. No to lecę po następny klucz.
Hmm.
Co to jest?
What?
Fu, to czyjeś włosy, ochyda! Czemu we mnie rzucasz? Przecież to było niechcący. Gdzie jest ten głupi klucz? A, oto i on. Pora otworzyć najciemniejszą skrytkę. No i odkrywaj, a nie stoisz i gadasz.
Okay.
Ojej, i to właśnie tu są smakołyki. Cała masa ciastek Oreo, proszę. Dzięki. Pyszności.
What?
Zgadzam się, to jest nierealnie smaczne. Mogłaś mi dać jeszcze jedno ciastko. Przepraszam, nie pomyślałam. Może w następnym sejfie też będzie coś fajnego. Mam nadzieję.
Fu, co to jest? Coś obślizgłego. To chyba surowe jajka. Ale znalazłam klucz. Zobaczmy, co jest w żółtej szafce. Mia, chcesz otworzyć? Hmm. Chcesz? No dobra. Żartowałam. Zejdź mi z drogi. Ja go otworzę. Tam na pewno jest coś fajnego.
Hmm?
Oj! To przecież pióra! Tak, rzeczywiście to coś fajnego. Dawno się tak nie śmiałam. Przestań się ze mnie nabijać. Lepiej idź po ostatni kluczyk. Dobrze, dobrze, kurczaczku. Dobra, ostatnia próba. Co to? A, to larwy! Muszę szybko wyjąć klucz. Prawie zemdlałam ze strachu. Mam nadzieję, że w tym sejfie jest coś fajnego. Biedactwo. Sprawdźmy. Hurra! To jest nasz klucz do wolności. Udało się! Czas stąd wyjść. To było niesamowite, ale musimy już lecieć. Hurra! Gdzie my jesteśmy? Myślę, że to nowy challenge. Jakie to ekscytujące! Mogę zacząć, proszę. Jestem pewna, że w tym sejfie jest coś pysznego. Trochę nie zgadłam, ale to też całkiem fajne. To góra popytów. Są troszkę dziwne. Ładnie pachną. Ojej, są jadalne. Mila, zwariowałaś? Nie można jeść gumy. Nic nie rozumiecie. To nie guma, to żelki. Są takie pyszne. Chcę zjeść je wszystkie naraz. Ledwo mieszczą mi się w buzi, ale daję radę. Masz szczęście. Zazdroszczę. Dokładnie. Nie miałabym nic przeciwko temu, żeby spróbować. Było pyszne, objadłam się. No to może oddasz nam ostatniego popyta. Proponuję, żebyśmy sami go wzięli i nikogo nie pytali. Ja wszystko widzę. Nie dotykajcie mojego popyta, poradzę sobie z nim sama. Dobra, dobra, zajmę się moim sejfem. Co to jest? Nie mogę uwierzyć własnym oczom. Tu się coś rusza. O nie, to żywe robaki! To straszne, nie chciałbym być na twoim miejscu. Zabierzcie to ode mnie. Myślę, że twoje robaki trafiły prosto do Mili. Co ty zrobiłaś, Julie? Zabieraj to wszystko. Uspokójcie się, potrzebujemy tylko odkurzacza.
Mila ma robaka tuż pod nosem. To wcale nie jest śmieszne, Alex. Wystarczy. Mila, nie martw się, już je sprzątam. Wyłącz odkurzacz, bo zasysa mi usta. To było naprawdę zabawne. Ojej, zobacz, co się stało z Milą. Moje usta wyglądają jak po botoksie. To wszystko twoja wina. To wina Alexa. Ciągle się śmiał i mi przeszkadzał. Trzeba mu dać nauczkę. Co zrobiłaś, Julie? Mam w buzi robaki. Teraz my się pośmiejemy. Przy okazji chyba zapomniałeś o swoim sejfie. Jest tu jakaś dziwna buteleczka. Nie mam pojęcia, co to jest. Chyba muszę to spróbować, a wtedy wszystko stanie się jasne. Yy, czujesz coś? Chyba coś się ze mną dzieje, ale nie rozumiem, co dokładnie. Mila, spójrz. Alex jest coraz mniejszy. Ojej! Ale pasuje mu, wygląda naprawdę uroczo. Alex, trzymaj się mocno, zaraz cię wciągnę na stół. Dzięki, Mila, ale mogłaś być troszkę bardziej ostrożna. Jesteś teraz taki słodki, Alex. Zostań taki na zawsze. Na razie mi się podoba. Wow, popyt! Wreszcie będę mógł go spróbować. A nawet na niego wskoczyć. Świetnie, to nawet lepsze niż trampolina. Co ty robisz, Alex? Cieszę się życiem. No naprawdę jest taki słodki. Ten pocałunek jest specjalnie dla was. Dobra, wystarczy tego skakania, zmęczyłem się. A może troszkę się pobawimy? Jeszcze czego, nie będę się wygłupiał. Nie musiałeś mnie gryźć, mogłeś po prostu powiedzieć nie. Ale to przecież świetna zabawa. Zabawa? Pokażę ci prawdziwą zabawę. Walcz! Co ty wymyśliłaś, Julie? Chcę, żebym pokonał robaka. Łatwizna. Znokautuję go jedną ręką. Na razie coś ci nie idzie. Nic nie szkodzi, wciąż mam szansę na wygraną. Dobra robota, Alex, wygrywasz! A masz ty głupi robaku. Niewiele zostało. I wygrałem! To się nazywa prawdziwa moc. Fajnie, zrobiłeś nam miłą niespodziankę. Myślę, że czas wracać.
Wow!
Jesteś w swojej dawnej formie. I bardzo się z tego cieszę.